Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duel GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Żółta blacha, żółte linie zewnętrzne i to wszystko w takim razie wskazuje na Izrael. Jest tak dość zielono, więc albo bym celował tutaj blisko, a ja chyba bardziej na północy. Dobra. Tak zrobię. No w każdym razie nie mam mnożnika jeszcze, więc nic się nie stanie. Okej. Niezły guess. Ale jak mówię, to niecałe 100 punktów, także wiele to nie zmienia. Czwarta generacja kamery, więc Boliwię bym odrzucił, więc chyba tylko Peru by mi zostawało z takim vibe'em. I ogólnie takie kępki trawy to bardzo często Peru i Boliwia. Ale jak mówię, Boliwię odrzucam. To co, chyba się nie zastanawiam, bo nie ma sensu. To jakimś cudem jest coś innego. Chyba nie. Dobra. Idę w to i zobaczymy. Nie mam jakiejś stuprocentowej pewności, no ale chyba nic innego to nie może być, tak mi się wydaje. No to Peru. Przeciwnik w Argentynie, także ponad 1000 punktów w drugiej rundzie. Shitcam. Mamy Indię, jakiś fajny słup. Albo język, coś, cokolwiek. Za daleko nie widzę. Słupy też nie pomagają. No to co? Taktyczny guess w napis. No i guess w napis oddał kolejny 1200 dla przeciwnika. On zaryzykował południe. Nie wiem, czy coś widział, czy tak o po vibe'ie. Rosja by to była prawdopodobnie. Tak to jakoś wygląda. I to wygląda jak jedna z tych dróg w tych rejonach. Przynajmniej moim zdaniem. Próbuję. Okej, trochę bardziej na wschód, ale to była no żółta, więc taka bardziej znana. Trochę białych domków. Jest też taka z tej takiej ciemniejszej cegły, nawet z kamieni jakieś ściany, więc kojarzy mi się to od razu z Belgią i tam okolicami. Wydaje mi się, że Belgia spoko, może Francja na północy gdzieś. A nie, to Holandia w ogóle. W tej jedynej lekko górzystej części.
No to mamy Rosję. Zablurowana krótka antena. Niestety niewiele mi to mówi. Są to europejskie sosny, więc bardzo na wschód bym tutaj nie szedł. No ale też nie wiem, co dać tak właściwie. Bo z jednej strony dałbym tutaj coś blisko innych krajów europejskich, a z drugiej trochę może na wschód bardziej bym poszedł. Nie wiem. To robię takie coś i liczę na szczęście. No okej, to nie był zły guess. Jestem minimalnie bliżej tutaj. Tajlandia? Kwadratowy słup, tak. I te bolardy są z Tajlandii, i te paski na słupie czarno-białe albo czarno-pomarańczowe, różnie to jest. To jest wysoki izolator? Wysoki jest jak ma jakieś, tak nie wiem, 8 pierścieni chyba, a ten, no nie wiem, ciężko policzyć, bo słabo to widać. Bo w większości te wysokie są tu na południu, ale też w niektórych regionach tu wyżej, no nie wiem dokładnie w których, więc no nie chciałem ryzykować po prostu. Argentyna z takim słupem potężnym. Zdarzają się też w Peru, ale no Peru tak nie wygląda. I raczej bym tu dał jakąś Mendozę, coś tego typu. W sensie te winogrono sobie tutaj rośnie na potęgę. I to bardzo często tam jest. Może nawet bardziej na północ bym tu poszedł. Dobra. Wydaje mi się, że to nie jest zły guess. A mogłem jednak dać tą Mendozę. Byłby podobny dystans, a tak to dostałem te 700. Jedziemy po prawej, żółto na środku, słupy z Brazylii. I takie izolatory, takie no prawie w kształcie kuli. W sensie coś w tym stylu. Podobne są na północnym wschodzie, ale nie takie. Chyba bym tutaj nie szedł na ten północny wschód, w sensie trochę bardziej na południe bym poszedł. Nie wiem też do końca gdzie, ale wydaje mi się, że coś takiego. Kurde. No dobra, próbuję.
A jednak północ. Kurde. To mogłem sobie na początku zaufać bardziej. Tam dać. No ale dobra, nie wszystko stracone, tak? Mamy full białe linie, jedziemy po prawej. Dałbym Bułgarię. Chyba. Może Rumunia? Nie, bo to auto chyba jest z Bułgarii. To takie białe czy srebrne bez anteny. Nie wiem, co dać. Turcja! Okej, to nie pomyślałem o tym. Ale jestem bliżej, bo on dał Chorwację i GG. Z takim przodem auta to od razu Meksyk, Argentyna. To są kraje, o których myślę na samym początku, jak to widzę. Gdzie Argentyna tak raczej nie wygląda, słońce takie niepewne. No założyłbym, że to Meksyk. Chyba że to w ogóle coś innego, ale wydaje mi się, że nie. Chyba dam ten Meksyk, chociaż słupów tu nie ma, które by mogły pomóc, bo są tylko drewniane. A ośmiokątne słupy w Meksyku są betonowe tylko. Nie wiem, no słońce dobra, nie centralnie. Nad nami, nawet na północ lekko. Ale w Meksyku też to jest możliwe. Nie wiem, dałbym południe Meksyku po prostu. Może to jest... Nie no, Brazylia to to nie jest. Jednak Argentyna. Czyli przeciwnik też zignorował słońce, bo mu to nie wyglądało. Japonia, niska kamera. O, typowa losowa droga w Japonii. A jak jest losowa droga, to zawsze gdzieś tutaj klikam. No i w sumie spoko. 700 damage'a. A runda bez infa, także no, nie narzekam. Jedziemy po prawej, żółty znak. I taki vibe dość ciepły. Więc takim połączeniem dałbym raczej Grecję. Sporo też takich jasnych, odsłoniętych kamieni na zboczach gór. To jest często no, w tych krajach. No głównie Grecja, Albania, tam Czarnogóra, Chorwacja. No tam przede wszystkim, w tych czterech. W sumie Włochy też tak mają czasem. Brazylia. Znaki pomalowane od tyłu na czarno.
Też blachy z tym niebieskim paskiem na górze. W Argentynie też są. Chociaż w Argentynie są też krótkie blachy z czarną kropką, bez paska. Więc tam jest miks, a w Brazylii są tylko takie z paskiem. No tak, z paskiem. Dobra. Ale gdzie to może być? Bo numeru to tutaj nie widzę żadnego. A numer by pomógł. No tak naprawdę niewiele tu jest. Okej. Zaraz przy granicy z Paragwajem, którego jeszcze nie ma w grze. Ale no podobno już niedługo. Takie autko. Niewiele mi mówi niestety. Na pewno Europa, co zresztą widać po zabudowaniach. Nie wiem, mógłbym dać coś tu. Czy jakąś Serbię pod hedge'a, chociaż Serbia z tym autem to raczej nie jest. Albo zostawię te Węgry. Nie wiem, jakiś słup pomocny. Tego od boku widać, to niewiele daje. A tamten jest za daleko. No dobra, dam tak. Taki mnożnik, że się nie powinno tutaj za wiele wydarzyć. No i to nawet były Węgry. I on też dał. I równy dystans. Okej, myślałem, że jakiś lag był, tak to wyglądało, ale jednak chyba wszystko jest git. Słupy z Tajlandii, bo kwadratowe, podziurkowane na całej wysokości. Trochę czerwonawa ziemia, więc może bardziej na wschód dam niż zwykle. A, no to mogłem jeszcze bardziej dać. No tutaj przy granicy tej tu, z Laosem, tam jest bardzo czerwona ziemia. Ale też nie tylko tam, zdarza się gdzieś no, w innych rejonach Tajlandii też czasami. A teraz jest shitkam, także India. Dałem bardziej zachód, bo jest tak sucho. No i mogłem nie dawać, mogłem dać napis. Typowe Indie. No tu mogę chyba spuszować. Taki słup z tymi izolatorami trzema tak na przemian zamontowanymi, podłużnymi, takimi właśnie poziomymi. To jest północny wschód RPA, pod warunkiem, że jesteśmy w RPA. Chociaż nie wiem, gdzie jeszcze takie są. No głównie tam, może jeszcze w jakimś kraju, ale... Okej, białe auto. Pierwszy vibe Lesotho i chyba to podtrzymuję.
No bo RPA, nie wiem, może jakieś RPA przy Lesotho, ale wątpię. Eswatini tak nie wygląda, Botswana tym bardziej. No a i innego kontynentu raczej tutaj nie rozważam, także można guessować na spokojnie. Myślę, że przeciwnik też to będzie wiedział. Chyba że ja się jakoś spektakularnie pomyliłem teraz. No, wiedział. Chociaż czekał do ostatniej sekundy. Znowu ten sam dystans. Te same punkty. Turcja? Taką nie. Tekstura drogi tak trochę mi wyglądała, ale tej anteny chyba nie ma w Turcji. Mógłbym za to dać jakąś Grecję na przykład. Albo Włochy. A tak dość płasko zakończona barierka. To jest częste we Włoszech i w Albanii. Nie tylko, ale tam chyba jest zawsze, albo prawie zawsze. To chyba tamte Włochy. Nawet mi pasują. Hiszpania. To o tym nie myślałem. On dał Korsykę, co w sumie rozumiem też. USA. Słońce na południu. Nie ma przednich blach. To pytanie, czy iść przez to w bardziej południe USA? Bo jednak większość, o ile nie wszystkie stany te południowe nie mają blach. Ale też te stany, no głównie te, które graniczą z Ohio, też nie mają. Nie wiem, mógłbym dać jakieś takie Kentucky. Nic konkretnego mi do głowy nie przychodzi. No dobra, Georgia może być. Wow, spore punkty na tym. Już taki mnożnik, że się serio sporo dzieje. Okej. To tu się podzieje teraz. Z białym autem. Czy to jest... Co to jest? Peru to jest? Czy to Argentyna? Mi nie wygląda jak Peru. No przez słupy to mam takie 50-50. Ale Argentyna z tym autem? Chyba bardziej Peru. Przecież białe przerywane linie to takie średnie Peru. Kurde, ale mam problem.
Mega mam problem. A nie powinienem tutaj mieć problemu. Takie góry. Takie małe kępki trawy, to raczej bym celował w Argentynę. Taką południową. To by mi w miarę pasowało. Bo się przez to auto to trochę zastanawiam. No i właśnie te przerywane białe linie. W Peru raczej nie powinno ich być. Czy on może szuka miasta? Bo jak tak, to mam trochę <laughs> problem. Puesto de Salud. No zgaduję, że on już skanuje od jakiegoś czasu. A jeszcze zastanawiam, jaki kraj dać. Kurde. Dobra, trzeba bliżej gór skanować. A to jednak Peru! Wow. Dobra, no to <laughs> nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to było ciężkie. Dla mnie trochę było. <laughs> Nie wiem, dziwne to trochę. Taka antenka. O, niebieski z prawej? Skoro niebieski z prawej. No i blacha jest długa. To mamy takie możliwości jak Albania, Włochy i Francja. Te skały. No, wygląda to ciekawie. Francji bym tu raczej nie widział. Włochy? Okej. Albania myślę, że też to nie jest. Mogłaby być niby jakaś Sardynia na przykład. Nie wiem, ile to ma sensu. To są w ogóle chyba skały wulkaniczne. No ale nie wiem, co powinienem zrobić tak naprawdę. Mogę dać wodę. Zobaczymy, zobaczymy. A to Francja jednak była. Francję odrzuciłem dość szybko. Jak widać, to był błąd. Słupy z Sarawaku. Ale przeciwnik też to pewnie wie. Oczywiście chodzi o to... No widzicie, jak to wygląda. Nie będę tego opisywać jakoś niepotrzebnie. Typowy słup z Sarawaku. Też jedziemy po lewej, full białe linie, typowe dla Malezji. Niebieskie auto z krótką anteną. Nie wiem, czy dać jakąś Litwę na przykład? W sensie ogólnie iść w kraje bałtyckie, czy raczej nie? Bo to nawet tak wygląda. No dobra. Może jakaś Finlandia? Chociaż nie wiem. Bardziej jestem za Bałtykami tutaj.
A to Szwecja. Okej. I równy 1000 dla mnie. Kanada czy USA? Bardziej chyba USA. Mamy trzecią generację kamery. A nie, to jest kanadyjski blur. Jest takie wcięcie widoczne przy... No tam, gdzie jest lewe lusterko. To skoro Kanada... No wydaje mi... Nie no, Kanada. To pytanie... Czy Ontario, czy co? W sumie można nawet Manitoba. Nie wiem, tak jest dość płasko w sumie. To nie wiem, czy nie powinienem bardziej pójść właśnie Manitoba jakaś. Czy nawet tutaj. Chociaż nie wiem, może przesada. Nie wiem. Próbuję. O, jestem blisko. Spoko. Senegal. Nawet jest francuski bollard. No jedziemy pick-upem białym po prawej stronie. Czasami ten pick-up jest srebrny. Ogólnie ziemia bardzo często taka czerwona czy pomarańczowa. Język by był francuski, jakby był tu gdzieś. I taki typowy vibe. Indonezja? Prawdopodobnie tak. Tylko gdzie w tej Indonezji? Nie bardzo tu jest jakieś info. Poszedłbym chyba w Sulawesi. Ale w sumie nie wiem, tam jest słup, ale za daleko. Żebym mógł coś stwierdzić. Te słupy nie pomagają. No dobra, spróbuję Sulawesi i zobaczymy. Sumatra! O kurde. Nie wiem, jakoś mi nie wyglądało. No ale GG. No i to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.